Jazda.
Jakie info?
O, rano?
Nie wiem, o której.
Cześć.
O, a kto to wstał?
Tylko
Właśnie miałem napisać, ile macie i klikać Enter, jeżeli wbił.
No to jednak tylko ja będę.
No dobra, to czekaj, to spróbuję ogarnąć jeszcze kogoś. Weź dołącz jak najszybciej możesz, żeby... O, dobra. Dobra, mamy wszystkich. Okej.
Michałowi albo się znudziło, albo internet mu umiera. Chociaż bardziej bym rozważał opcję, kurwa, pierwszy.
Bardzo prawdopodobne są obie opcje.
<laughs> To też. No właśnie, czy ja mam aptekę na niej? Bo to bym sobie wziął.
Gdy masz do wyboru czerwony albo niebieski przycisk, ale masz dwie ręce.
Mam. <laughs> Klikasz dwa na raz.
<laughs>
Czerwona czy niebieska igła.
No obie, jeden przełyk, obie przejedzą.
<laughs>
Duży gul wody. <laughs> Kręcę duży. Trzeci gen w linii.
Jak kręcę róg.
To ja go ściągnę może.
Mnie goni jak coś. Ale strasznie ułom jest ten Wesker. Mega mind.
Chciałbyś. Masz leczenie jakieś?
Mam.
Dobra, to ja idę duży. Czyli ty kręcisz róg za dużym od sheltera, czy obok sheltera?
Jak myślałem na moje lewo.
Kurwa, co?
Dobra. Robole!
Ale krzywy hit to był.
Glizdunie!
<laughs>
<laughs>
Rozjebało mnie to, kurwa.
Dżdżownice!
Gizdunia. Juicy.
Mięczaki!
Co? Chyba nie to.
No, kategoria, gatunek, królestwo, nie wiem. Nie znam się, nie jestem biochem.
Uuu!
Jezu, dzisiaj mi przyszły książki na Biolchem.
Czy ty na biochem idziesz?
Tak.
Ja pierdolę.
Ty, Chris, jesteś na czym? Na IT?
Tak.
I wszystko się zgadza.
Idzie do dużego. Na daszu. Nie ma dasza.
Aha. Duży ma pół, jakby ktoś był zainteresowany. Ja pierdolę! <laughs>
Ja się zaraz wypierdalam.
Popatrz się przed siebie.
O! Any help?
Ja jestem ranny. Stoję na kamieniu w ogóle.
Idę na tą bramę. Prot jakiś.
Elo.
Jak tu wejść?
Od tu, no jeszcze ten kawałek.
Tutaj pewnie jakoś.
Kurwa.
O.
Czemu wy tam poleźliście, jak tu brama jest otwarta?
Ja stoję w ogóle na kamieniu, nie wiem czy widzisz. Nowe ruiny są na tym. Bo nie było tego kamienia, nie pamiętam go.
Fajnie.
On jest jakiś zbyt niski, żeby był.
Nie pamiętam go.
Co tu jest?
Czemu tu kurwa nikogo przy otwartej bramie nie było?
Ty to widzisz?
Ej no. <laughs>
Chodźcie tu, kurwa, potem se mapę poglądacie.
<laughs>
Nowe ruiny są, no mówię ci, że tego śniegu nie było.
Ten śnieg był!
Bartek, czy przy małym budynku była taka kupka śniegu z jednej strony?
Nie wiem.
Ten.
Nie da.
50 w tej chwili, ale nie da się mieć więcej niż 50 chyba, nie?
Nie no, dostajesz plus 50, czy po prostu paska ci 50 daje i za każde.
Paska do 50 i to jest max, który ci może dać ten perk chyba. Ale nie wiem, idę to sprawdzić, jak się wyleczy po hicie, to keknę.
Nie wiem.
Nie, to chyba tak nie działa.
Właśnie pamiętam, że to nie działa, bo ja miałem cały czas 33, jak to testowaliśmy. Gdzie ty jesteś?
Ale w takim razie jest OP pod proty, to są praktycznie infinite proty, jak jesteś we trzech.
Ja w rogu mapy.
<laughs>
Powiedzmy.
Tu jest. Tylko hita byś musiał wyrwać, nie wiem, czy coś zadziała, jeśli wyrwiesz z tego.
Na tym bym nie chciał wyrywać.
No halo, to jest mój glif.
Glif.
Jakby glif.
Pojechał! Pojechał drugi raz!
A on ma ten addon.
Ale im nie chcę, no ja pierdzielę.
Gdzie ty jesteś?
Addon ma, że jak się
I perk? Jaki jest ostatni perk Foreverka na razie? Nie.
Windowsy.
Ale teraz z nowym perkiem Wiretap będzie ostatni.
A no. Tak, no. Właśnie. A na W jest dużo perków, fuj. Bo od Foreverki do Windowsów mi kilka perków.
O, nareszcie.
Trzeci raz?
Moja ulubiona mapa. Czemu to są dwie?
Jak na W? Od Foreverki do Windowsów
Czemu to są dwie palety?
O, druga strona jest!
są tylko Windowsy.
Czemu to są dwie palety?
Na środku są dwie.
Dwie palety.
A wiesz,
<laughs>
I bez okno jeszcze.
Blind.
że na środku naprawili i już nie ma dwóch palet?
Blight.
O, w końcu nie łezka.
No nie.
Na środku nie ma dwóch.
No i
No nie ma. Jest jedna. I zawsze chyba po jednej stronie.
Ale za to na balkonie są dwie.
No, ten balkon jest mega mocny teraz.
Jedną paletę.
Tylko że dwa razy jak grałem, to było drugie skrzydło, śmigło.
kurwa, dalej tu okno jest. Pod ziemią byłem. Myślałem, że to okno jest kurwa inaczej trochę. Się wyjebałem. Botanikę.
Bo a i a.
Nie.
<clears throat> Jak to kurwa głos ma.
O, fajny hitbox.
Ty, bo tamten wisi na drugim state'cie.
Jak on ma. Czemu on wisi? Co?
Ty, Chris, masz drugi state od pierwszego, czy?
Od pierwszego, bo nikt go nie ściągnął.
Od pierwszego.
<laughs> Świetnie nam poszło. Ja pierdolę, my tu specjalnie jesteśmy.
Co ten Legion odpierdolił? Aha.
A.
<clears throat> On na górce jest. Idź do sheltera, ja.
Buna kopnął.
Ale że ty biegniesz za mną?
Weźmiesz... Tak. Jak weźmiesz hita, będę miał plus 50%.
Pierdolę.
Plus 50.
Co ten Legion kurwa uskutecznia za jakieś backwalki?
Leci do was.
Ej, nie no, my jesteśmy specjalni, żebyśmy go nie ściągnęli przed dwójką.
Dobra, no. Chuj.
O!
Dobra. Nie wiem właśnie, co ten Legion odjebał, aż se to sklipuję. Ło, ja się zajebałem na schodach. Kurwa. Ten spin prawie wyszedł.
Ej, dobra, twojego gena trzeba by było skręcić może, co?
Mhm.
Tam jest jeszcze w sumie jeden po środku, to by git był.
Nie swingnął się.
Banwał tu jest, nawet dwa banwały. Okej.
Nie pytaj.
Będzie do ciebie Gryf najprawdopodobniej.
Nie.
<laughs>
Nie.
Nie byłem ja.
Don?
Tak, jest, Don, tylko nie otwarta.
Przejście byś musiał tu zablokować czy coś.
Ej, dobra, ja się wychiluję, a ty idź ich protuj. Don?
Tak, ale ja nie ucieknę.
Nie jestem w bunie.
Ja mam hak.
Się wylecz. No ty masz dopiero ten, drugi, więc też not bad.
No tak. Wynosi mnie z bramy. Zdążysz się wyleczyć, Emil, na prota?
Nie. Nie dobiegnę do tego prota.
A, sadgę. Swing!
Kurwa, ty się zaraz sam wybignujesz.
Jeden prot. Nie, dobra, nieważne.
Ja go trzeba protować. Ty może nie skracaj tak kamieni trzy razy dalej. Nie blokuj go, nie blokuj go.
Nie blokuję go.
Jesteście.
My w bramie już.
A, okej.
My jesteśmy raczej out. No.
<laughs> Właśnie.
Co to za nielegalne zgromadzenie?
Normalne.
Nic nie widzisz.
A, dobra, tu nikogo nie ma, szkoda.
Nie pierdolę.
Nie.
Nikt cię tu nie pytał.
Kto? Ja go pytałem.
Nie.
Tak?
No, na priv Emil zapytał, czy wbije.
Tak. Dokładnie tak było. Klina nie zmyśla.
No, ja bym przecież nigdy.
No, ani kurwa trochę.
A do tego mam proste kolana, światłowód mi podłączyli i RTX-a mam w komputerze zamontowane.
Tak.
<laughs> No, dokładnie tak. Dodatki unijne, tak?
Tak.
No krzywe kolano. <laughs>
<laughs>
Spierdalaj.
Chłop przez całe wakacje rehabilitację, kurwa, przechodził.
Ale RTX było RT. Bo Kajman czeka na aż Gabryś spierdoli, więc...
A.
No bo ja spierdalam o 13, ale możesz potem być, bo będziemy testować różne rzeczy.
Znaczy zobaczę, czy ja mam zainstalowane.
No potem... Update był.
Okay. Lubik już chętnie zobacz.
No, update pół biedy, to się pobierze przez...
No, a pół biedy plus 3 giga.
Oj, tam półtorej godziny i się pobierze. Jestem sam w domu, także tylko ja korzystam z neta.
Nice. Kok.
Nie znaczy, że sąsiedzi nie mogą.
Chyba że nie wiem o kimś w moim domu.
<laughs> Sąsiedzi ci internet kradną.
Biorąc pod uwagę, że przez pewien czas moje hasło to było Glinianowice 100.
Shaking Cocktails.
No to idzie słychać.
Świetne.
Ty, Glina, idziesz jutro na mszę?
Nie wiem, zobaczę.
Wstawił.
Glina, ty jesteś ministrantem?
Za mną.
Tak, ja wiem.
<laughs>
Papieżem jestem.
On jest księdzem, on kurwa mszę ogłasza.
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 O, zajebiście ministra wyjebałem.
Właśnie, Gabryś, za miesiąc prawdopodobnie kupuję mikrofon.
No kurwa.
O! Tak! W końcu,
I standa na laptopa.
Na PGA to będzie kupował najprawdopodobniej.
O, to właśnie, to po PGA to kupię. Jeżeli nie będzie na PGA tego, co chcę. Bo ja mam, wiesz, wygórowane specyfikacje.
Ty to nie powinieneś mieć wygórowanych
No.
Weź mi
Wiesz co jest
akurat.
wygluj.
najlepsze? Nie. Wiesz co jest najlepsze?
Podoba mi się zatrzymanie na skrzynce.
Nie, nie mogłem przejść, bo się zablokował.
<laughs> Bo skrzynka. To tak ładnie wygląda.
Gabryś?
W ścianach.
Z czego jest
Ktoś wie, skąd są te nowe LPD te?
Aha, tu jesteś.
te kurwa DNA śmieszne? Bo za DLC-ka jest zielone, a jest jeszcze niebieskie.
Killer ma ping. Widziałeś tą ikonę?
Nie.
Mhm.
Gdzie to jest?
Lewe ramię obsesji, nóż i ping pokazany. Trzy jakby kreski.
No, to znaczy, że killer ma ping.
To znaczy, że killer ma lagi i będzie wszystkich hitować z 3 km.
Nice.
To nad surwami się pokazuje.
O.
Wszystkie ikony tam się pokazują.
Nie, jak surf mapping to jest po prawo pokazane.
Idzie do nas. Palety nie ma. A on mnie zaś idzie gonić, ty.
Plus 50.
Świetnie, ja się zaś wywalam, bo tu nic nie ma. Ja pierdolę, nieważne, dobra, mam tą deskę.
Gdzie jesteś?
Nigdzie już.
A, nie goni cię, już goni Chrisa.
Nie goni mnie, bo nie trafił.
Ja się wywalam.
Kurwa, tam.
Wiedział.
Widział cię.
Do bramy możesz lecieć.
Ja mogę wisieć, wy się, nie wiem, wyleczcie czy coś. Czemu on slaguje w ogóle? No i chuj.
Nie go powiesi. Dobra, do bramy, do bramy.
Nie, nie, nie powiesi go.
O nie, bo jest samo.
Idź go prosić.
O, nigdy. Nie zdążę.
Za szakiem jest hak.
Nie zdążę, nie.
Dobra, odwrót do bramy, jak nie zdążysz.
Nie zdążę.
No, dobra.
9-9.
Sadek.
Wyjazd stąd. Milimetry, będzie leciał, dasz się. Nie trafił, <laughs> kurwa, nie wierzę. <laughs> On czasami robi takie kurwa super długie, a czasami takie... Spierdalaj.
Gdzie jest druga brama?
Druga na odnodze, gdzie on wisiał.
Bo kurwa nie wiem jeszcze jakie.
Czemu ja tego killera jeszcze nie widziałem?
No, to jest dobre pytanie.
Czaisz, że 6 paneli od...
Może trapper?
6 paneli od Elgato.
Albo hak.
Elgato. Albo... Nie wiem, chuj wie od czego koszt. Jakiejś tam kurwa firmy na L, ale bardziej bym powiedział, że to jest Elgato.
Maje.
Tylko ja będę miał dwie ściany chyba.
Wright jest.
O kurwa.
Zajebiście mnie zablokował, nie no kurwa, zajebisty.
No. Pomiędzy nami stanął i myślą, że cię zablokuje, kurwa. Specjalnie zrobił.
Ci dopiero po dwóch genach kogoś znalazł?
Tak.
No.
<clears throat>
I to jeszcze na dużym, kurwa.
Albo przeawczył se trochę. Odpuścił cię.
Nie wiem.
Co poszło?
Pierwsze okno.
Glina poszedł?
Nie mam włączonego, mógł Kajman pójść.
Tak, glina. Jak Kajman czeka. Kurwa, właśnie glina, w piątek są futraki na rynku.
Co, jedziesz na rynek z gliną?
A nie, nie ma gliny, no tak.
Okej.
<laughs> Mówię, że glina poszedł, po czym mówię do gliny, nie no zajebiście.
Kajman.
Trzy razy w Tychach mówiłem ci, ej, jestem niedaleko, tato zajebiście.
No ale kurwa, te twoje niedaleko to było w takim sensie, przejechałeś sobie drogą kurwa w Tycha i nagle z niej wyjechałeś, kurwa. Takie było twoje kurwa przyjechanie.
Trzeba było zapierdalać za mną. Ja to
Ja byłem w tym roku w Tychach dwa, trzy razy.
<laughs>
byłem 50 kilometrów od Tych i to zaraz przy autostradzie.
W zeszłym
Chodź kurwa do Oświęcimia, kurwa.
roku Oświęcim nie jest już w Śląskim.
Jedź.
Ja widzę tego T-Baga, jak się patrzy na ciebie. Jest to...
Stoi i swinguje, próbuje mnie trafić.
Oj, jak to wygląda?
No. A ty, a może idź do bramy, a nie zatrzymujesz się?
Nie, bo on zaczął stać. Smutno trochę.
Ona jest nieaktywna od parunastu lat już.
Nie, ja mam do tych 2 godziny.
Ja wam mówię, że czarno w rower.